Anioły mówią, że ktoś z nieba próbuje się z tobą komunikować i chce cię ostrzec przed strasznymi ludźmi wokół ciebie. Troszcząc się o twoje dobro, te życzliwe istoty starają się chronić cię przed złowrogimi siłami. Twój anioł stróż jest gotów zająć się twoimi zobowiązaniami finansowymi i chronić twoją rodzinę przed krzywdą. Nadchodzący cud finansowy jest nieuchronny, podobny do tego przedstawionego w załączonym filmie. Jeśli przyjmiesz tę koncepcję, pamiętaj, że boskie światło prowadzi twoją ścieżkę. Podążając za tym świecącym przewodnikiem, unikasz ciemności, niepewności i wkraczasz w jaśniejsze życie. Oczekuj transformacji, która zapoczątkuje dobrobyt, osiągnięcia, radość i dobre samopoczucie. Pozostań zaangażowany w wideo aż do jego zakończenia, ponieważ twoje przeznaczenie szybko się zbliża. Fala przełomów i błogosławieństw czeka na twoją wiarę, poświęcenie i modlitwy, obiecując pozytywną metamorfozę. Jeśli rezonujesz z tymi ideami, wyraź swoją zgodę poprzez liczby jedenastego listopada. Aby zaprosić obfitość finansową bez wysiłku, zapoznaj się z linkiem podanym w komentarzach. Bóg z Tobą. Te objawienia prowadzą do Bożych gratulacji podczas pokonywania wyzwań, które zdefiniowały Twoją przeszłość. Cudowne zdarzenia już zaczynają Cię otaczać, potwierdzając, że zostałeś wybrany do życia w dostatku, zdrowiu i szczęściu. Pamiętaj, że Boży plan nie wymaga nadmiernego wysiłku, ale raczej głębokiego zaufania. Zaprzestań walki i zacznij pokładać wiarę, gdy transformacja będzie się rozwijać w każdym aspekcie Twojego życia. Bądź gotowy na otrzymanie nieoczekiwanej i niezwykłej okazji do końca miesiąca. Fala pozytywnego nastawienia jest gotowa zmieść stare problemy, oznaczając sezon błogosławieństw. Jeśli dręczą cię wątpliwości, zwróć na nie uwagę. Wszechświat wykuwa ścieżkę dla twojego postępu. Wysyła partnera, który olśni cię szacunkiem, lojalnością, uczciwością, uczuciem i bezgraniczną miłością. Aby potwierdzić swoją gotowość do tej zmiany, skomentuj dwieście dwudziestej drugiej. Boskie zapewnienie rozbrzmiewa echem, że nawet to, co pozornie nie do pokonania, może zostać przezwyciężone. Tak jak życie zostało przywrócone do pozornie martwego życia, tak twoja podróż jest daleka od zakończenia. Przygotuj się na boską interwencję e negatywne emocje ze sfery zawodowej, finansowej, relacyjnej i fizycznej. Przyjmij odnowę, ponieważ Bóg zobowiązuje się o wszystkie aspekty twojego życia, jednocześnie przerywając połączenia, które prowadzą do upadku.
Jasność poprowadzi twoje kroki naprzód, więc polegaj na boskim przewodnictwie i unikaj prób samodzielnego rozszyfrowania wszystkiego. Uznaj Bożą obecność na każdym kroku, deklarując: Bóg jest ze mną. Anielskie głosy zapewniają cię, że twoje zmagania znikają. Deszcz błogosławieństw, uzdrowienia, transformacji, miłości, nowych możliwości i łaski zstępuje na ciebie. Twoje szczere pragnienia mają się zamanifestować, w zależności od twoich wytrwałych pozytywnych myśli i afirmacji. Strzeż się niepokoju i zamiast tego powierz swoje prośby Bogu z wdzięcznością. Zenit twojej egzystencji jest bliski, przeznaczenie, które możesz niemal poczuć. W miarę gromadzenia się błogosławieństw, kontynuuj wiarę, otrzymuj i obserwuj, jak trajektoria twojego życia wznosi się. Aby rezonować z tą gotowością, oznacz swoją afirmację trzysta trzydzieści trzy. Boża prawda rozbrzmiewa, życiowa podróż nie zapowiada się gładko, ale boskie towarzystwo jest Twoim niezłomnym sprzymierzeńcem. Razem pokonamy wyzwania i odniesiemy zwycięstwa. Przypominaj sobie codziennie, jestem kochany, jestem wspierany. Pielęgnuj szacunek do samego siebie, ciesz się szczęściem, zdrowiem i autentycznością. Żyj swobodnie i podejmuj decyzje zgodne z Twoim prawdziwym ja. Bądź źródłem pomocy, gdy inni jej potrzebują, ponieważ jesteś ucieleśnieniem odpowiedzi wszechświata na ich modlitwy. Jeśli uważasz, że te słowa rezonują, jesteś tutaj z założenia, zapewniając, że wszystko będzie dobrze. Aby potwierdzić to uczucie, skomentuj trzydziestej trzeciej. Boska zachęta płynie, zapewniając, że Twoje błagania są słyszane, a Twoje zmagania rozumiane. Jako Twój Zbawiciel, niezachwiana obecność Boga wzmacnia Twoją wiarę. Zachowaj ufność i skupienie w czasach przeciwności, ponieważ Bóg nigdy Cię nie opuści. Niech pokój ogarnie Twoje serce, bo wszystko będzie dobrze. Aby spełnić tę obietnicę, przyjmij ją z afirmacją Amen. Zdecyduj się zrezygnować z kontroli i zaufaj wszechświatowi. Gdy Twoja intencja będzie stanowcza, kosmos zaaranżuje wydarzenia, aby zamanifestować Twoje pragnienia. Oczekuj na pojawienie się odpowiednich ludzi i możliwości, wywołanych Twoją szczerą decyzją. Królestwo Cudów jest gotowe do rozwinięcia się, gdy pokonasz strach. Aby wyrazić swoją gotowość, potwierdź swoją postawę za pomocą tysiąc dwieście dwanaście.
W chwilach słabości zwycięża Boża siła. Twój blask będzie lśnił, twoja podróż popchnie cię naprzód. Stój mocno, bo jesteś prowadzony. Twoje przeznaczenie jest wyrównane, bez przeszkód ze strony sił zewnętrznych. Podążaj wytrwale w kierunku swojej wizji, ponieważ rzeczywiście się ona urzeczywistni. Pamiętaj, że Bóg jest dumny z twojego poświęcenia. Twoim obowiązkiem jest skupienie się na pracy, podczas gdy wszechświat zarządza resztą. Wskaż, że zgadzasz się z tym sentymentem, odpowiadając tak. Uwierz, że niezwykłe wydarzenia są w twoim zasięgu. Podziel się swoimi spostrzeżeniami i emocjami, ponieważ zbliżają się monumentalne decyzje w rozwijającym się rozdziale twojego życia. Zastanów się nad swoimi postępami, ponieważ przekraczasz swoje wcześniejsze ograniczenia. Twoje pozytywne intencje są gotowe do manifestacji w obszarach takich jak zdrowie, kariera, miłość i duchowość. Ta zmiana wywoła wdzięczność za dar życia. Pomódl się o siłę i przewodnictwo, powierzając swoją podróż boskiej mądrości.